No i wszystko fantastycznie. Działka wydaje się piękna, jest piękny starodrzew, niedaleko szumi strumyk, ale różnica terenu jest dość znaczna. Co to oznacza z waszej perspektywy? Więcej prac ziemnych. Nie dajcie się zakochać w tym, co widzicie dookoła.
Na terenie całego kraju przewidujemy nasilone zjawiska prefabrykowane.
Dzień Boberek, Dominik Hołyst, firma Flixhome. To, co widzicie za mną, nic nie widzicie, bo nic tu jeszcze nie ma. Ale wbrew pozorom ten etap jest jednym z najważniejszych w kontekście tego, w jaki sposób będziemy realizowali waszą budowę. Jest to etap wyboru gruntu, wyboru działki i analizy wszystkich czynników składowych, które składają się na to, aby wybrać ją właściwie, ze świadomością wszelkich ewentualnych ryzyk, z analizą wszelkich aspektów formalnych, jak i technicznych. Wyobraźmy sobie taką hipotetyczną sytuację, która na pewno była udziałem wielu z Was po przeglądaniu wielu ogłoszeń na portalach ogłoszeniowych, po kontaktach z pośrednikami nieruchomości sprzedającymi. Piękny, słoneczny weekend, sobota, taki dzień jak dzisiaj. Pakujecie się w samochód, jedziecie obejrzeć Waszą wymarzoną działkę. No i wszystko fantastycznie. Działka wydaje się piękna, jest piękny starodrzew, niedaleko szumi strumyk. Tylko co z tego, skoro do analizy potrzebujemy elementów, które determinowały będą charakterystykę samej budowy. Punkt pierwszy, to co najważniejsze, sprawdźcie, jak wygląda otoczenie danej działki. Dlaczego otoczenie waszej działki, przepraszam, na tym etapie potencjalnie waszej działki jest takie ważne? Podzieliłbym te informacje na dwie kategorie. Pierwsza stricte techniczna, czy też infrastrukturalna, druga dotycząca aspektów czysto formalnych. Począwszy od tych drugich, zacznijmy od strony formalnej. Rozejrzyjcie się, czy wokół waszej działki jest zabudowa istniejąca. Najczęstszą sytuacją, z jaką spotykają się nasi inwestorzy, jest zakup działki, która jest bądź będzie musiała być objęta decyzją o warunkach zabudowy. A ta determinuje kilka ważnych aspektów. Mianowicie, musimy wyznaczyć tak zwany obszar analizy urbanistycznej. No dobra, to czym właściwie jest obszar analizy urbanistycznej? Jest to nic innego jak obszar wokół waszej działki wyznaczony przez trzykrotność frontu waszej działki, w ramach którego analizowana jest zabudowa istniejąca. Co oznacza ni mniej, ni więcej, jak właśnie to, że jeśli w tym obszarze, w tym otoczeniu występuje już zabudowa jednorodzinna, nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy mogli wnioskować o to, aby również na naszej działce taka forma zabudowy powstała.
Tylko ważna uwaga. Wydział Planowania Przestrzennego bierze pod uwagę trzykrotność frontu Waszej działki. Tym niemniej, ten promień nie może być mniejszy niż pięćdziesiąt metrów i nie może być większy niż dwieście metrów. Nawet jeśli z tej trzykrotności wynikałoby, że obszar analizowany mógłby być większy, bo tak dużą działką dysponujecie. Co oznacza, że jeśli w tym obszarze, który właśnie sobie wyznaczyliśmy, istnieje zabudowa jednorodzinna, istnieją już domy, inwestycje, które się toczą, mamy podstawę do tego, aby ją przeanalizować, zobaczyć, jakiej wielkości, jakiej wysokości, jakimi dachami kryte są domy, które powstają na sąsiednich działkach. Daje to nam już pierwszy pogląd na to, co moglibyśmy zbudować na waszej działce. Zróbcie sobie mały spacer po okolicy, przejdźcie się drogą, która prowadzi do waszej działki, wypatrujcie elementów infrastruktury, skrzynek elektrycznych, studzienek, odprowadzeń wody deszczowej. Być może te elementy już gdzieś rzucają wam się w oczy. To już jest dla was informacja, że są położone całkiem niedaleko. To bardzo ważne w kontekście infrastruktury na waszej planowanej działce. Kolejna bardzo ważna sprawa. Poziom. Rzędna, na której stoimy, rzędna drogi, która prowadzi do waszej działki, zazwyczaj jest właśnie tą najważniejszą informacją, która nam będzie determinowała poziom posadzki waszego domu. Zobaczcie na tym konkretnym przykładzie. Przeszliśmy płynnie od drogi, która prowadzi nas na działkę, ale różnica terenu jest dość znaczna. Co znaczy ni mniej, ni więcej, że wasz budynek będzie musiał być wyniesiony prawdopodobnie gdzieś na tą wysokość. Co to oznacza z waszej perspektywy? Więcej prac ziemnych. Możecie mi wierzyć lub nie, ale mamy w zespole Flixhome osoby, które już po samej roślinności są w stanie powiedzieć, co dzieje się z gruntem poniżej jego poziomu. Tym niemniej nie oczekuję, że ktokolwiek z Was będzie taką wiedzą dysponował. Dlatego tutaj bardzo istotne, specjalnie zostawiłem je na ten, na ten moment, są badania geotechniczne. Co to oznacza? Ni mniej, ni więcej jak to, że nawet na tym etapie bardzo istotne jest zaproszenie geotechnika, który przyjdzie wykonać chociaż próbny, ale jednak odwiert, który wprost nam powie, co dzieje się wewnątrz tej pięknej, nasłonecznionej i cudownie położonej działki. I moi drodzy, najważniejszy aspekt przy analizie każdej działki? Chłodna głowa. Nie dajcie się zakochać w tym, co widzicie dookoła. Oczywiście, ja wiem, że wy już widzicie oczyma wyobraźni ten taras, na którym pijecie kawę, te okna, które wychodzą na tę przepiękną zieleń za wami, ale spokojnie. Przeanalizujmy to wszystko. Pierwsze etapy za nami, kilka informacji już zebraliśmy, a teraz powrót do ciepłego, wygodnego biura, gdzie spokojnie przejrzymy to, czym dysponujemy, aby móc idealnie, perfekcyjnie i precyzyjnie odpowiedzieć na pytanie, czy ta działka ma okazję stać się waszym wymarzonym miejscem na wymarzony dom z Flixhome. Te wszystkie aspekty, które teraz pokrótce przeanalizowaliśmy tutaj na miejscu, na działce, być może już poparte częścią dokumentacji, którą jesteśmy w stanie uzyskać zarówno od sprzedającego, jak i od gminy, być może instytucji, które tutaj na tym terenie operują, możemy przeanalizować wspólnie w ciepłym, wygodnym biurze, do którego będziemy za momencik wracali. Dlatego właśnie, moi drodzy, polubienia, subskrypcje, czekajcie na kolejny odcinek na kanale YouTube, tam gdzie Flixhome wspomoże Was w budowie Waszego wymarzonego domu.